Posłuchajcie, jeszcze w kwestii wyjaśnienia dzisiejszego Q and A, konkretnie tego, że powiedziałem, iż przy nazwisku Adama Kownackiego na boxrec jest amerykańska flaga. Wy mm, sugerujecie, że tak nie jest, że jest flaga polska. Jedni piszą, że ma polską flagę, ktoś tam pisze, że zmienił. Jeżeli ma dzisiaj Adam Kownacki polską flagę, to dlatego, że zmienił. Bo przez, bo przez długi okres <clears throat> widniała tam flaga amerykańska i nie opowiadajcie mi głupot, bo ja to osobiście widziałem. Ja nic do Adama nie mam, mało tego, ja mu bardzo kibicuję, ale od kiedy widziałem, że nie ma tam polskich barw, dziś na szczęście już są, bo czym więcej biało-czerwonych barw w świecie, tym lepiej. To po prostu nie patrzyłem na niego z jakimś takim wielkim sentymentem. No, no co mam ukrywać, no. Nie wyobrażam sobie, żeby nawet przez pięć minut przy nazwisku Tomasza Golloba czy Andrzeja Gołoty kiedyś widniała jakaś inna flaga niż polska. No ja sobie również nie wyobrażam, żeby przy moim nazwisku kiedykolwiek jakieś inne barwy się pokazały niż polskie, więc, więc to są delikatne kwestie. Ja w ogóle nie mam zamiaru krytykować nikogo za, za takie rzeczy. To nie moja sprawa, natomiast to jest nie moja wrażliwość, no. I tyle w temacie.